Kod na grę otrzymałem od Plaion Polska. Gry symulacyjne maszyn ciężkich nie są w obrębie moich zainteresowań, choć na przykład mój szwagier jest wielkim fanem takich atrakcji, tylko że w mikroskali ze zdalnie sterowanymi ciężarówkami. Niemniej tego typu gry przez lata mnie omijały, choć jestem świadom tytułów opartych na tym pomyśle od studia Saber Interactive jak SnowRunner czy MudRunner. Jeśli wiecie, o jakich tytułach mówię, to dzisiejszy bohater tej recenzji to coś w tym stylu, tylko bardziej rozbudowane. Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to recenzja gry Roadcraft w wersji na PlayStation 5 Pro. Zapraszam. Roadcraft przenosi nas w bliżej nieokreśloną miejscówkę, którą dotknęła klęska żywiołowa. Wioski są zniszczone, brakuje prądu, wszędzie walają się porozrzucane elementy konstrukcji i śmieci. Część dróg jest zniszczona, część zalana. W to dość beznadziejne środowisko trafiamy my. Dowodzimy ekipą, dla której takie miejscówki to chleb powszedni. Naszym zadaniem będzie usunięcie całego bałaganu i wreszcie uruchomienie całej infrastruktury miasta, aby było ponownie samowystarczalne. Historia nie jest istotna, co prawda mamy niewielką ilość dialogów, która nakreśla nam ogólny obraz sytuacji, ale sama fabuła w zasadzie nie istnieje i nie musi istnieć, nie w tego typu grze. Ważniejsze od tego, dlaczego tak się stało, jest to, co się stało i jak to naprawić, i na tym będziemy się skupiać. Skromna ilość dialogów będzie głównie za sprawą sympatycznej panny Kelly, która będzie nam mówiła, co jest do zrobienia i czym w następnej kolejności trzeba się zająć. Roadcraft to gra, w której zarządzamy maszynerią ciężką. Będziemy naprawiać, kłaść asfalt, uprzątać miejscówki, wysyłać konwoje, a także przetwarzać śmieci w celu tworzenia kolejnych surowców. Będziemy mieli pełne ręce roboty, a każdy, kto chce poczuć w sobie ducha robotnika, powinien uzbroić się w jedną istotną cechę – cierpliwość, bo gra potrzebuje całe tony cierpliwości. Roadcraft to 10 scenariuszy i w każdym z nich spędzimy sporo czasu, wykonując zadania podstawowe, jak i zadania opcjonalne. Zadbano o to, aby te były zróżnicowane i faktycznie cały czas coś się zmienia. Cały czas śmigamy inną maszyną i robimy co innego. Grę zaczynamy samochodem terenowym. Jest to auto zwiadowcze. Dzięki niemu możemy dotrzeć do kolejnych miejscówek i odpalać kolejne bazy. Jednakże nie oczekujmy, że będziemy sobie elegancko śmigać jak Forzy czy Gran Turismo po zniszczonym terenie. Czasami przejechanie 150 metrów to już przygoda. Teren jest trudny, będziemy powoli, mozolnie przejść do przodu, uważając, aby się nie zakopać w błocie czy nie utonąć. Samochód, jak i Wiele maszyn ma kilka fajnych możliwości. Na przykład możemy odpalać napęd na 4 koła, co nieraz i nie dwa uratuje nas z błotnistej opresji. Mamy jeszcze blokadę dyferencjału kół, dzięki temu unikniemy ślizgania się, ale kosztem tego będzie mniejsza sterowność. Mamy możliwość uruchomienia niskiego biegu, który da nam spory zastrzyk mocy i unikniemy buksowania kołami. Wreszcie jest hamulec ręczny, o którym lepiej nie zapominać, bo nie raz i nie dwa samochód zjedzie nam z górki do jeziora i pozamiatane. Poruszanie się po trudnym terenie wymaga opanowania każdego z elementów i płynnego pomiędzy nimi przełączania. Nie raz i nie dwa auto i tak zakopie się w błocie. Wtedy może pomóc nam wyciągarka, która też może służyć do przyciągania różnych elementów w inne miejsce. Ogólnie czy to samochodem terenowym, czy jakąkolwiek maszyną, będziemy się poruszać w ślimaczym tempie, bo miejsca, gdzie pozostał kawałek nietkniętego asfaltu, jest bardzo mało. Ale prawdziwa zabawa zaczyna się, gdy do głosu dochodzą maszyny ciężkie. Będziemy mieli okazję wykonać wiele prac używając przeróżnych pojazdów. Raz będziemy dźwigiem rozładowywać towary ze statku, innym razem wymieniać rury, a jeszcze innym przewozić betonowe płyty. Każda z maszyn jest przystosowana do czegoś innego, choć niektóre z nich mają po kilka funkcji, na przykład spycharka nie tylko wygładzi piasek pod położenie asfaltu, ale i zerwie stary asfalt z drogi. Najbardziej wszechstronnym pojazdem wydaje się mobilny dźwig, ale przy tym jest to też najbardziej uciążliwa maszyna do sterowania. Do tego elementu jeszcze wrócimy. Pojazdy, które mamy do dyspozycji, to wysłużone i zardzewiałe graty. Spełniają swoje funkcje i można na nich polegać, ale jeśli zbierzemy odpowiednią ilość gotówki za wykonywanie zadań, będziemy mogli sobie kupić nowiutkie pojazdy prosto z fabryki. Mają lepsze osiągi i wykonują swoją pracę trochę sprawniej. Jednakże da się grę przejść na zardzewiałych gratach i choć może być trudniej, no to da się. Wiele z misji stawia przed nami niełatwe zadania, na przykład przetransportować rurę do wymiany na drugi koniec mapy i może to być droga, która zajmie nam i kilkadziesiąt minut, upstrzona trudnym terenem, walającymi się klamotami czy zalanymi drogami. Jeśli nasz pojazd zakopie się na amen albo zalejemy silnik wodą, możemy go przenieść do bazy i zacząć od nowa. No i tutaj jest pierwsza rzecz, która doprowadzała mnie do szału. Jeśli wieziemy na wysięgniku rurę i gdzieś utoniemy, gra przywraca nam pojazd w bazie, ale bez rury. Ponownie trzeba jechać do magazynu, pobrać materiał i kolejny raz ruszyć w drogę. Każda taka akcja to strata kilkudziesięciu minut i czasami po prostu chce aż się płakać.
Sterowanie grą jest trudne, każdy pojazd wymaga innych kwalifikacji, a samo tworzenie np. drogi składa się z kilku zadań. Najpierw wywrotką nawozimy piasek, potem spycharką go wyrównujemy, potem czas na maszynę, która rozkłada asfalt, a na końcu wchodzi walec, który asfalt wyrówna. Gdy pierwszy raz próbujemy wszystko wykonać własnoręcznie, widać, że nie jest to proste zadanie. Po części brakuje tutaj precyzji. Na przykład wysypywanie piasku wywrotką wymaga powolnego poruszania się do przodu i powolnego i jednostajnego podnoszenia paki, aby wysypywać piasek w miarę równo i nie zrobić ogromnych piaskowych gór. Niestety brakuje rąk i palcy, aby to wszystko jednocześnie ogarnąć. Pozostałe czynności są już o wiele bardziej przyjemne, na przykład wykładanie asfaltu czy walcowanie to zadania jak najbardziej relaksujące. Najgorzej wypada niestety posługiwanie się mobilnym dźwigiem. Możliwości jest tak wiele, że podzielono je na dwa segmenty. Jeden jest po naciśnięciu L1, a drugi po naciśnięciu R1. Dźwig może wyciągać ramię, podnosić go do góry i na dół, przesuwać na boki, dojdzie do tego podpinanie lin, zmiana sposobu podpinania lin, zmiana celu podpięcia lin, wykładanie kotw zapobiegających przewróceniu pojazdu, wydłużanie i skracanie liny, obracanie podwieszonym obiektem itd., itd. I to wszystko w jednej maszynie. Każda czynność ma inny skrót przycisków na padzie. Nauczenie się płynnie posługiwać dźwigiem zajmie chyba nam tyle, co nauczenie się obsługi prawdziwego dźwigu. Abyśmy nie dostali szajby od samodzielnego robienia wszystkiego, możemy pewne rzeczy zautomatyzować. Na przykład tworzenie drogi wymaga przyjechania odpowiednim pojazdem na miejsce rozpoczęcia prac i możemy zlecić to konsoli. Z tym, że trzeba samodzielnie pilnować każdej maszyny. Niemniej tutaj sztuczna inteligencja poradzi sobie świetnie i wykonana tak droga wygląda profesjonalnie. Natomiast rzeczą, która sprawi, że rzucicie padem o ścianę, jest tworzenie tras dla konwojów. Co jakiś czas musimy taki puścić, aby transportował na przykład betonowe płyty do naszej bazy. Tworzymy drogę, korzystając z rysowania punktami. Jeśli połączymy obie miejscówki, zostaje wypuszczony konwój testowy. Ostatni pojazd podświetla trasę na zielono, co oznacza, że ten fragment jest bezproblemowy. Jeśli gdzieś napotka problem, konwój staje, my musimy poprawić trasę i puścić pojazdy dalej. Zakładasz, że skoro konwój testowy przejechał, no to każdy kolejny już sobie poradzi, nie? No tak by miało być. Niestety nie. Każdy kolejny konwój może zablokować się chociażby na malutkim okruszku z kamienia i już dostajesz komunikat, że trasa do poprawy, pomimo że ta była już zaakceptowana. Dzieje się to niestety cały czas. Jest to mocno nieprzewidywalne i niemal przez większość gry będziemy mieli komunikat o poprawie trasy. Bardzo często nawet nie wiemy, co poprawiać, bo nie wiemy, co było problemem. Czy konwój napotkał przypadkowo na malutki kamyczek, czy ktoś wjechał mu w tył, czy może samochód się wywrócił.
Kolejnym elementem, który doprowadzał mnie do szału, jest sztuczna inteligencja naszych robotników, a w zasadzie jej brak. Mam wrażenie, że na fuchę wzięto najbardziej nierozgarniętych typów, z których każdy dostał po jednej szarej komórce. Już wyjaśniam. Jadący konwój nie patrzy absolutnie na nic. Na przykład akurat kładziesz kable z prądem, więc co robi rozgarnięty człowiek? No czeka, ale nie typy z naszej ekipy, o nie. Oni wrzucają klakson i na pełnej wjeżdżają w dupę naszej maszyny. Bezustannie oczywiście trąbiąc, próbują na chama przepchać się byle do przodu. To jest poważny problem. Nie daj Boże, że dwa konwoje spotkają się gdzieś na drodze, to urządzają sobie destruction derby i zgadnij, czym to się kończy. Oczywiście komunikatem o niepowodzeniu trasy. Normalnie patrząc na tych kierowców z Bożej łaski zerkałem, czy czasem na masce nie mają znaczka Audi. Niestety to burzy cały obrazek perfekcyjnie działającej maszyny. To, co czasami mnie denerwowało, to dojechanie daną maszyną do miejsca budowy trasy. Jazda z bazy pojazdem do wykładania betonu to po prostu jakaś masakra. Jedzie to z 5 na godzinę i blokuje się na czymkolwiek, więc mozolnie pokonujemy kolejne metry w żółwim tempie. Szkoda, że nie można wydać po prostu rozkazu, aby konsola za nas dojechała na miejsce, choć podejrzewam, że znając sztuczną inteligencję, no to pewnie nigdy by na to miejsce nie dojechała. Bardzo trudny do ogarnięcia jest sam interfejs gry. Czasami nie wiadomo, co kliknąć, aby wykonać oczekiwane zadanie. Na przykład fabryka produkuje rury, ale w magazynie ich nie ma. Dopiero trzeba je przewieźć do naszej bazy z fabryki, ale że to trzeba zrobić, w zasadzie musisz dowiedzieć się sam. Innym razem czytasz cel zadania i masz napisane, jak dla nierozumnej krowy, co zrobić, aby odpalić automatyczne tworzenie dróg, ale nie potrafisz. Próbujesz, klikasz i to po prostu się nie dzieje. Innym razem klikasz na celu misji i kamera przenosi nas na jakąś miejscówkę, po prostu przenosi i już, nie wiadomo za bardzo nawet po co. Zaskakuje fajnie wykonana oprawa. Zniszczone miejscówki wyglądają kozacko. Przyłożono się do tego aspektu gry zdecydowanie. Powierzchnie się odkształcają, widać, jak samochód powoli zakopuje się w błocie, tworząc coraz większe z niego wały. Również fizyka stoi na bardzo wysokim poziomie. Mamy tutaj też zmiany pogodowe, choć jest to bardziej kosmetyka. Szkoda, że przy ulewach drogi nie ulegają zalaniu i wymagają zmiany planów. Mogłoby być tak, że nasiąkałaby gleba, pojawiałoby się błoto i bylibyśmy zmuszeni szukać innej drogi, ale nic z tych rzeczy. W miejscówkach też nie ma żywej duszy, brakuje kogokolwiek. Rozumiem, że miasto przeszło ewakuację, no ale jakieś jednostki wojska, może szabrownicy powinni się gdzieś tam pojawiać. Tak jest wszystko całkowicie wymarłe, ale i tak oprawa robi robotę i wygląda miejscami świetnie, o ile oczywiście jesteście fanami industrialnych lokalizacji.
Roadcraft to bardzo specyficzna gra dla bardzo specyficznego odbiorcy, których jak mniemam wcale tak mało nie jest. Fajne jest to, że możemy posmakować wielu różnych maszyn. Gra stawia przed nami ciekawe problemy do rozwiązania i dzięki temu cały czas w naszym parku maszyn lądują kolejne pojazdy, które testujemy. Owszem, czasami wkurza sztuczna inteligencja, która potrafi zniszczyć dobrze zaprojektowany plan. Możliwe, że zostanie to poprawione w kolejnych patchach. Gra wydaje się być stworzona pod komputery osobiste. Miejscami na padzie widać, że brakowało przycisków, aby tym wszystkim zarządzać, no i tutaj niestety wychodzi uciążliwość sterowania nie tylko pojazdami, ale i poruszania się po menu. Jeśli lubisz walczyć z trudnościami, to jest to idealna gra dla Ciebie. Jeśli spędziłeś godziny w MudRunner, tutaj dostaniesz coś bardziej zaawansowanego z mnóstwem nowych pojazdów i ciekawie zaprojektowanymi lokacjami. Więc ruszaj do roboty i niechaj święty BHP-owiec macie w opiece. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy NRGeekowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.